Spytał Kazio swego taty, co to wonne są miazmaty? Tato cichu się przyłożył i gazetkę swą odłożył, tę co zawsze czytał z rana, biorąc syna na kolana. Pytasz, synu, swego taty, co to wonne są miazmaty? Powiem tobie bez zadęcia, nie ma tato twój pojęcia. Inne sprawy mam na głowie, idź, niech mama ci odpowie. Co to wonne są miazmaty, nie zawracaj głowy taty. Mama, słysząc tę rozmowę, wychyliła z kuchni głowę. Pytasz, Kaziu, swego taty, co to wonne są miazmaty? To wysiewy są toksyczne, bardzo mało apetyczne, których źródłem no niestety twego ojca są skarpety. Twego ojca są skarpety. Twego ojca są skarpety. Mama, słysząc tę rozmowę, wychyliła z kuchni głowę. Pytasz, Kaziu, swego taty, co to wonne są miazmaty? To wysiewy są toksyczne, bardzo mało apetyczne, których źródłem no niestety twego ojca są skarpety. Bo to wonne są miazmaty. Tato z cichu się przyłożył i gazetkę swą odłożył, ten co zawsze czytał z rana, biorąc syna na kolana. Biolanana, Biolanana, biorąc syna na kolana. Pytasz, synu, swego taty, co to wonne są miazmaty? Powiem tobie bez zadęcia, nie ma tato twój pojęcia. Inne sprawy mam na głowie, idź, niech mama ci odpowie. Co to wonne są miazmaty, nie zawracaj głowy taty. Mama, słysząc tę rozmowę, wychyliła z kuchni głowę. Pytasz, Kaziu, swego taty, co to wonne są miazmaty? To wysiewy są toksyczne, bardzo mało apetyczne, których źródłem no niestety twego ojca są skarpety. Twego ojca są skarpety. Mama, słysząc tę rozmowę, wychyliła z kuchni głowę. Pytasz, Kaziu, swego taty, co to wonne są miazmaty? Co to wonne są miazmaty? Co to wonne są miazmaty?